I skład drużyny Pilicy z numerem jeden kapitan drużyny Paweł Budziński, z numerem czwartym Jacek Karbowniak, z numerem siódmym Dawid Sala, numer osiem Michał Janowski, numer sześć Kamil Ziemnicki, numer osiemnaście Kamil Matulka, numer szesnaście Łukasz Jasikowski, numer dziesięć Arkadiusz Oziewicz, numer trzynaście Marcin Rawski, numer jedenaście Daniel Barzyński, numer dwadzieścia Zbigniew Obłuski. Serdecznie witamy obydwie jedenastki. Liczymy na dobre.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie
Raz. Dwudziesta druga minuta spotkania. Bardzo ładna akcja zespołu Pilicy i mamy jeden do zera, a bramkę z numerem jedenastym Daniel Barzyński. Jeszcze raz informujemy, panie sędzio, za chwilę będzie montował na płycie stadionu śmigłowiec ratownictwa medycznego. Prosimy o przerwanie spotkania.
Co się stało?
Zostajemy.
Pięćdziesiąta spotkania. Po bardzo ładnej akcji zespołu Pilicy podaniu Daniela Barzyńskiego bramkę zdobywa Arkadiusz Oziewicz.
Dziewiątka na dziewiątce kijowa.
Ale tak robi, tylko wyłączyć jak chce.
Twoja, Paweł!